Dzisiaj naszym gościem Marcin Różalski. Cześć Marcin.
Witam wszystkich.
Marcin, jak się żyje bez presji konkretnej walki, która jest w przyszłości?
Super, wiesz, dla mnie ogólnie jestem zawodnikiem, dla którego najłatwiejszą częścią i najłatwiejszą rzeczą, wiesz, w tym całym życiu sportowca jest walka. Walka nie powoduje u mnie nic, żadnych emocji, żadnego podniecenia, po prostu lubię się bić, całe życie się biłem i sprawia mi to ogromną przyjemność. Natomiast wszystko to, co dzieje się przed walką, tak? Cała ta medialna nagonka, całe te wszystkie promocje, zabierało mi to strasznie dużo energii, szczególnie w ostatnim czasie zauważyłem, bo walk naprawdę mam w życiu stoczonych dużo, ale na przykład biorąc pod uwagę tylko ostatnią galę, bardzo mnie zniszczyła, jeżeli chodzi o zabranie mi oddechu, zabranie mi wiesz, takiego spokoju przed walką. Wspominam ją bardzo źle.
Czy myślisz, że jeżeli byś kilka lat temu nie podpisał kontraktu z KSW, to twoje życie dzisiaj wyglądałoby zupełnie inaczej?
Myślę, że gdybym nie podpisał kontraktu z Federacją KSW, wiesz, no to jest kilka scenariuszy. Jeden jest taki, że mógłbym nie żyć, mógłbym siedzieć w więzieniu, mógłbym, nie wiem, mieszkać gdzieś za granicą. Na pewno nie byłbym szarym jakimś tam zjadaczem chleba, bo nie urodziłem się, żeby być szarym zjadaczem chleba. Zawsze gdzieś tam muszę coś robić, muszę żyć w jakiś sposób tak, żeby to życie, wiesz, nakręcało mnie do działania i no i sądzę, że tak by było, wiesz, na pewno troszeczkę za późno podpisałem kontrakt z Federacją KSW, ale tak jak zawsze mówiłem, wiesz, miałem wcześniej oferty walk w MMA, ale były walki w K1 i w tajskim boksie. Gdy to zanikło, a potrzebowałem jeszcze, wiesz, jakieś tam współrywalizować z zawodnikami, chciałem sam sobie coś udowodnić, dlatego pisałem kontrakt z Martinem i z Maćkiem.
Kiedyś jak rozmawialiśmy parę lat temu, to powiedziałeś, że w MMA to jesteśmy potęgą na świecie. I tak mi się nasuwa od paru lat, że parę dni temu był plebiscyt na najlepszych sportowców roku i rok rocznie przez dziennikarzy są pomijani zawodnicy. Mówię teraz o MMA. No generalnie sportu walki tam jest jak na lekarstwo, jeśli w ogóle są, to może kiedyś był jakiś bokser typu Adamek Gołota w dawnych czasach, nie pamiętam. A jak myślisz, czemu ci dziennikarze nie doceniają tego MMA jako sportu? Jeżeli na przykład jest Joanna Jędrzejczyk, która ma walczyć o pas w UFC, to dla mnie ja to porównuję do NHL czy NBA, no bo to jest najwyższa liga.
Ale słuchaj, ty jesteś redaktorem, który ma pojęcie o tenisie, o boksie, o golfie, o piłce nożnej, o piłce siatkowej, o sportach walki. A jeżeli mówisz o tamtych, tych pseudo, kurwa, jakichś tam redaktorkach, o czym oni mają pojęcie? O sportach, które są po prostu sportami medialnymi, które są non-stop. Oni nie mają pojęcia o sportach niszowych. To tak jak do mnie podchodzi, kurwa, typ, Wydawałoby się człowiek inteligentny, pracujący w jakimś tam urzędzie, na wysokiej pozycji, pyta mnie, ty to naprawdę uprawiasz te swoje aikido jeszcze dalej? No to stary, no ja się pytam, ty, a ty się nadal jeszcze ruchasz w dupę? Wiesz, no to jest takie kurwa bez sensu pytanie. Z ludźmi inteligentnymi można porozmawiać o wszystkim. Nie o wszystkim trzeba mieć, wiesz, pojęcie, żeby zajmować jakieś, wiesz, pozycje i jakoś, wiesz, dyskutować za bardzo, ale takie szare, jakieś szary zarys trzeba mieć, prawda? Żeby to się znaleźć w dzisiejszym świecie. A oni, kurwa, nie mają żadnego pojęcia, starają się zabłysnąć, starają się nagle zrobić z siebie kogoś, kim chcieliby bić, ale nie są, nie będą i nie byli. I wiesz, i to jest przykre. Druga sprawa, mi, jako mi, nie zależy na tym, bo ja nigdy nie robiłem czegoś na pokaz, nigdy, nigdy nie walczyłem, żeby mnie promowali, nominowali, żeby coś, wiesz, gdzieś tam zaistnieć. Także wiesz, no mi to nie przeszkadza. Przykre to jest na pewno, że nie doceniają tych zawodników, którym na tym zależy i którzy na to sobie zasłużyli. To jest przykre, tak jak mówisz właśnie o Asi Jędrzejczyk, o Mamedzie, czy wiesz, czy o innych zawodnikach MMA, ale no na przykład no mi jako mi, jeżeli wiesz, mam zająć w tej sytuacji jakieś zdanie, mi to w ogóle nie przeszkadza i wiesz, i nie interesuje mnie to w ogóle. Poza tym niech się zajmą swoim, kurwa, jakimiś tam, wiesz, tymi, kurwa, nie wiem, piłkami, srełkami, czym tam, co ich to podnieca i niech się siedzą w tym, a jak nie mają pojęcia MMA, to niech nawet się w to nie wpierdalają, żeby po prostu obciachu sobie nie robić i nie pokazywać MMA z tej strony, wiesz, że chuligani, bandyci, że to tamto, bo to wiesz, bo to też może w ten sposób dojść, jak wejdzie jakiś idiota i zacznie się tym interesować.
Rok 2015 pod kątem UFC. Kogo ty byś tam jeszcze wrzucił z naszych zawodników? Nie patrzę, czy jest związany z Federacją Rosyjską, Polską, whatever.
<laughs> Tak, właśnie chciałem zacząć od tej rosyjskiej. Bezwzględnie myślę, że sporym wzmocnieniem wagi ciężkiej byłby Marcin Tybura. A jeżeli chodzi o UFC i to jest chłopak, który rozwija się w tak piekielnie szybkim tempie, drugi raz piekielnie powiedziałem, nieźle, w tak mocnym tempie, że wierzę w to, żeby w tej wadze ciężkiej naprawdę mógł namieszczać. No oczywiście to jeszcze nie jest poziom, żeby rywalizować z tą czołówką, ale no jak się uczyć, to zdecydowanie od najlepszych i wierzę, żeby sobie Tybura poradził. No, <laughs> nie jest tajemnicą, że chyba wszyscy chcielibyśmy zobaczyć Mameda Chalidowa, który rywalizuje w kategorii średniej, a to jest jedna z najmocniej obsadzonych kategorii w UFC. I też wierzę, że Mamed naprawdę bardzo, bardzo szybko doczłapałby się do top 5, jeżeli chodzi o kategorię średnią, a kto wie, czy nie poszalałby troszeczkę dalej. O tym się nie przekonamy, raczej nie zapowiada się na to, aby Mamed się wybierał za ocean. Na razie niech poradzi sobie przede wszystkim ze zdrowiem, czego oczywiście serdecznie życzymy, żeby szybciutko wrócił do klatki i dawał nam kolejne pojedynki tutaj.
Tych zawodników w Polsce jest tak wielu, że można było naprawdę myśleć. No, Mateusz Gamrot, o, jego bym widział, jeżeli chodzi o kategorię lekką, bo z jego potencjałem zapaśniczym i stójka, która jest tak mało ortodoksyjna, mógłby naprawdę zaskoczyć i to jest taki modelowy przykład zawodnika, który ma tak stylowo bardzo pasuje do UFC.